Tutaj ostatnio oglądał ktoś alufelgi Borbety, nie pamiętam do czego.
A co mają coś chłopaki?
Też 180 euro. Też kupił Golfa, a nie guzik. To Golfa kupił, 19 rok. Nie wziął, bo nie wiem. Aha, też były zimówki, już wiem. Kupił na stalówce. 19 rok za 10 200 euro kupił. 19 rok za 10 200 euro. Ktoś pytał o i30, dzisiaj chyba 10 już.
W ogóle felk opon.
1.4 benzynowy. 1.4 benzynowy. Ładna. 12 rok, 1.4 turbo. 163. Ale benzynki były gołe, należy. Do tego stopnia gołe było auto. Ceed, to jest 18 rok. Benzynowa. Ale co, że... Te to pierwsze ode mnie było do Volkswagena, czyli...
A, to nie ma nic, kurde.
No niestety często nic czego szukamy.
Szkoda.
Jak szukamy kółek, to nie ma, cholera. I 30, tylko zerknę, czy ma grzane siedzenia. Pewnie, że nie ma. Nie ma grzanych siedzeń. 15 rok, dwulitrówka. W wrzasku krzyku. Benzynowe samochody. Na tym placu mało diesli. O, grzane fotele, tylko kolor taki jak widzu nie chcę, kuźwa. Bo chcę szary, czarny albo biały. A tu wiśnia. Wiśnia w czekoladzie, co nie? Ładny fotel grzany, parkowanie przód, parkowanie tył. Pośladki grzane. To błękit też odpadnie, bo i 30 jak psów dzisiaj. Halo, boss, ja ich bin. <laughs> Alles gut bei dir, okay? <laughs> Macham foto. Chłopaki wiedzą, że jestem fotooperatorem, takim znanym redaktorem, szalonym reporterem, bo syn pana Mohameda, popularny Momo, też Mohamed, ma dziewuchę z Krakowa. I chłopaki troszkę po polsku tam gadu gadu. Coś tam gadają po polsku. 13 rok, diesel, 150 koni, 4Motion. No i dobrze.
Kolejny. Nie brązowy, znaczy nie szary. Właśnie.
Języka.
No właśnie, o to chodzi. Też to
Liczenie to przecież pisze, no wiadomo, możliwe, że to niby to samo, jednak jest co innego.
jakby podstawa. Skoro miał pensję, halo boss.
Jak się mówi.
Proszę Państwa, 21 rok. Świeżo przywieziony 21 rok. 1.6 dieslu 200 przejechane. Alik sobie z Francji ogarnął temat. Bezwypadkowe z serwisami. Dacie wiarę, że 15 900 euro? 15 900 euro za 21 rok. Alik jest przepieron. Ten kosztuje 12 tysięcy euro, 18 rok w dwulitrowym dieslu. W GT Line 12 euro. A tu Alik przesadził. No nic, jest namiar, jak coś to wiecie, cynk.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach CarVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro 600 dla Was wszystkich. Zdrowia!